Robert Winnicki rozmawia z Zenon Nowak i oczywiście pierwsze pytanie. Jesteś dumny, że bierzesz dzisiaj udział w tym marszu?
Jestem dumny jako uczestnik, jako współorganizator, ponieważ Ruch Narodowy współorganizuje tę dzisiejszą manifestację. Uważam, że odnieśliśmy sukces jak na skromny czas i siły, jakimi dysponujemy. Wiele tysięcy uczestników, które idzie w tej manifestacji za suwerenną Polską, za Polską, która nie zgadza się na obecny kształt Unii Europejskiej, za Polską, która nie zgadza się na dyktat z Brukseli i za Polską, która chce się przeciwstawić targowicy donoszącej na nasz kraj w Brukseli.
No tak, i to jest najważniejsze pytanie. Jak widzisz tych wszystkich, którzy wyjechali z Polski i teraz zamiast ją reprezentować w parlamencie w Brukseli, oni donoszą na Polskę, działają na naszą szkodę.
I to jest zdrada. Krótko i węzłowato, to jest zdrada. Sytuacja, w której polscy politycy, polscy parlamentarzyści mogą być z różnych opcji. My też jesteśmy opozycją, narodowo-katolicką opozycją wobec rządów Prawa i Sprawiedliwości, ale nie wolno w imię partykularnych interesów partyjnych wynosić tych sporów poza kraj i urządzać nagonki na Polskę w lewicowo-liberalnej Brukseli.
Oczywiście, bo na Polskę, na ojczyznę i na matkę się nie skarży, a tutaj mamy powtórkę z rozrywki w stosunku do tych, którzy w czasie II wojny też tak postępowali.
Mamy Targowicę i dlatego bardzo się cieszę, że tak wielu Polaków w tak krótkim czasie, przy tak niewielkim nakładzie sił i środków, bo nie dysponujemy nimi, zmobilizowało się, by tutaj dzisiaj z nami być. To wielki, wielki dzień, żeby pokazać, że w Polsce jest nie tylko centroprawicowy rząd, nie tylko demoliberalna opozycja, a też narodowo-katolicka opozycja, która manifestuje dzisiaj, by powiedzieć, nie chcemy takiej Unii Europejskiej i nie chcemy dyktatu z Brukseli.
I jeszcze już pytanie natury politycznej, ponieważ startowałeś z ruchu Kukiz i w tej chwili jak wygląda twoja sytuacja, bo ostatnio rozmawiałem z <clears throat> Pawłem Kukizem i stwierdził, że ty już jesteś praktycznie poza tym klubem.
No tak, ja realizując wezwanie Rady Politycznej Ruchu Narodowego złożyłem rezygnację z członkostwa w klubie, zgłosiłem to do marszałka Sejmu, a to dlatego, że klub zaczął się domykać ideologicznie i politycznie i zaczęło w nim brakować, właściwie od początku niestety w pracy w parlamencie brakowało przestrzeni dla artykułowania zdecydowanych wartości narodowych. Ostatnio pacyfikowano posłów, bo nie wypowiadali się w sprawie ochrony życia poczętego, co było sprzeczne z naszą umową jeszcze przedwyborczą. No i teraz ta sytuacja z głosowaniem razem z liberalną opozycją, to wszystko sprawiło, że Ruch Narodowy zarekomendował próbę utworzenia swojego własnego koła. Ja myślę, że to koło narodowo-katolickie w tym Sejmie wcześniej czy później powstanie.
Ja tu jeszcze się odniosę do Pawła Kukiza. Czy nie widzisz, że Paweł Kukiz gdzieś tam skręca raz w lewo, raz z kolei wspiera PiS? Jest taki w ogóle jak chorągiewka, bo obserwowałem go podczas Ostatnich obrad w czwartek. Jego wypowiedzi były negatywne w stosunku do PiSu, a później popierał Jarosława Kaczyńskiego wystąpienie i prezydenta Dudy.
Myślę, że przede wszystkim brakuje jednoznacznej linii ideowej w klubie Kukiza i muszą wybrać jedną z dwóch dróg: albo być rzeczywiście luźną konfederacją środowisk, a zaczęło się to przekształcać w jednolite ugrupowanie polityczne, albo wyraźnie powiedzieć, jaka jest linia ideowa, dlatego że w ten sposób to będzie nieustanna szamotanina, która zakończy się klęską.